Ciekawe, czy mnie dobrze słychać, czy mnie dobrze widać. Widać. Cześć, witam Was na moim kanale. Zaraz sobie zaczniemy live'a na temat dopingu w sporcie. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać, że mnie dobrze słychać. Oczywiście, jak będziemy rozmawiali o takim dopingu w sporcie, to nie chodzi mi o taki doping, co tam śpiewają kibice na stadionach, na przykład Arka Gdynia, ku-, kurtyzana, świnia, ale o takim dopingu farmakologicznym, który właśnie ma na celu polepszenie wydajności sportowców, no i dawanie im w ten sposób no, nieuczciwej przewagi względem innych sportowców, którzy po prostu nie korzystają z takiego wspomagania. Otóż temat wyszedł na tapet między innymi dzięki sprawie pana Roberta Karasia, który się właśnie został przyłapany na takim dopingu, a tak konkretnie poszło o to, że przygotował się między innymi, jak sam tłumaczył, do zawodów M M A, że tam miał wziąć ten doping, a potem wygrał ten ultramaraton Ironmana w Brazylii. No i teraz pytanie, czy to było karalne, czy doping taki jest karalny w prawie polskim. I też przy okazji, dzięki tym tłumaczeniom, które pan składał, Robert Karaś, fajny jest temat, bo możemy sobie przeanalizować to pod kątem właśnie ustawy o zwalczaniu dopingu w sporcie. Więc tak w skrócie. Tutaj mam oczywiście kwestię dopingu w sporcie i to jest regulowane w ustawie o zwalczaniu dopingu w sporcie. I jak się okazuje, to również może być przestępstwo, tak jak już jedna z pań sportsmenek powiedziała, że za to powinna być kara, że to powinno być przestępstwo. To zresztą pani chyba Monika Pyrek tak opowiedziała. Natomiast ona miała w tym troszkę racji, bo doping może być przestępstwem, podawanie dopingu w sporcie, i to reguluje artykuł czterdziesty ósmy ustawy o zwalczaniu dopingu w sporcie. I zgodnie z tym artykułem, kto podaje małoletniemu zawodnikowi substancję zabronioną, tam określoną w grupie S jeden, S dwa lub S cztery załącznika numer jeden do konwencji, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo karze pozbawienia wolności do lat trzech.
I ustęp drugi, tej samej karze podlega kto podaje zawodnikowi bez jego wiedzy substancję zabronioną i taką samą określoną w grupie S jeden, S dwa lub S cztery. Czyli z tego wynika, że odpowiedzialności karnej za przestępstwo podlegają jedynie ci, którzy podawaliby taki doping małoletnim sportowcom albo jakiemuś innemu sportowcowi bez jego wiedzy. Natomiast sam sportowiec, który takiego dopingu zażywa, takiej substancji farmakologicznej niedozwolonej zażywa, nie podlega odpowiedzialności karnej, jedynie podlega odpowiedzialności dyscyplinarnej, czyli tutaj mówimy bardziej o takich karach dyskwalifikacji czy karach finansowych. Natomiast to jest troszkę związane z tym, że no, w prawie karnym jest taka zasada, że chcącemu też nie dzieje się krzywda. Jeżeli sam ktoś przyjmuje taki doping, no to to jest no po prostu za zgodą samego pokrzywdzonego. Natomiast ustawodawca polski, no i podobnie jak wielu innych ustawodawców w innych krajach, karzą jedynie takie przypadki, gdy doping jest podawany bez wiedzy zawodnika, przez na przykład lekarza, jego trenerów czy sztab szkoleniowy, albo wtedy, gdy doping jest podawany przez znaczy osobę małoletnią, coś mi tutaj, przepraszam, lata. Pytanie z czatu, kto to jest Robert Karaś? To jest ponoć właśnie jakiś um, sportowiec. Szczerze mówiąc, nie śledziłem tego za bardzo, ale teraz to wyszło na tapet. No i jakie jest uzasadnienie w ogóle czegoś takiego, że w ogóle jedynie karzemy jak za przestępstwo jedynie w tych dwóch przypadkach, jedynie gdy podawany jest doping małoletnim, bądź gdy dzieje się to bez wiedzy i zgody tego sportowca. No, ma to swoje jakby uzasadnienie w historii, w czasach N R D. Wszyscy chyba pamiętamy generalnie te piękne przytyki na piękną niemiecką urodę kobiet, zwłaszcza niemieckich pływaczek, które miały typowo męskie cechy, a to było związane z tym, że po prostu w N R D doping, no to to szedł na skalę przemysłową w sporcie, bo akurat ten komunistyczne niemieckie państwo chciało się czymś pochwalić, więc stwierdzili, że będą się chwalili tutaj sukcesami sportowymi, w celach propagandy oczywiście. No i zresztą w N R D to się rozwinął w ogóle taki zawód lekarza sportowego. Oczywiście teraz to poszło w dobrą stronę, natomiast no, tam doping był podawany, takie środki farmakologiczne były podawane na skalę przemysłową. I teraz pytanie, dlaczego nie jest karane, jeżeli sam sportowiec przyjmie taki doping? A to dlatego, że najczęściej dopingiem to są, jako doping to są stosowane legalne środki farmaceutyczne, farmakologiczne, ale właśnie w przypadku spożywania większych dawek, to już one nie mają um, takiego funkcji leczniczej, terapeutycznej, ale bardzo często właśnie mają takie funkcje, że zwiększają wydolność organizmu. No i właśnie taka była geneza dopingu zresztą w Niemczech, że podawano tym młodym sportsmenkom niemieckim właśnie takie farmaceutyki i potem one nabywały tych męskich cech. Zresztą nawet ostatnio widziałem bardzo ciekawy temat, bardzo ciekawy materiał na temat dopingu w N R D. Jest taki kanał na YouTubie Po wojnie. Zachęcam do obejrzenia się z materiałem, to jest akurat szerzej opowiedziane. Ale faktycznie to było tak, że były podawane legalne środki, co oznacza, że bardzo często również zawodnik, jeżeli stosuje jakąś taką terapię, gdzie musi przyjąć takie leki, to on może wystąpić o zgodę do danej federacji, o to, żeby mógł to stosować. Wtedy to nie jest traktowane jako doping, bo po prostu wspomaga to jego proces leczenia. Więc właśnie też dlatego nie ma tu takiej odpowiedzialności karnej, jak w przypadku chociażby przepisów ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii, gdzie już za przykładowo jeden gram suszu konopnego mogą być postawione zarzuty. I zresztą temu słynnemu raperowi, słynnemu oczywiście w niektórych kręgach, raperowi Mata, były postawione wtedy zarzuty karne. Oczywiście sąd stwierdził, że jednak tutaj była zbyt mała ilość tej substancji, więc umorzył postępowanie. Natomiast no, prokurator faktycznie się do tego przyczepił. Więc w tych dwóch przypadkach, jeżeli doping jest podawany osobie małoletniej albo dzieje się to bez zgody i wiedzy samego zawodnika, to za to ściga prokurator, bo to mamy do czynienia w, z przestępstwem. Natomiast sam zawodnik podlegałby jedynie odpowiedzialności dyscyplinarnej. I dlaczego też mówię, że jest fajny przypadek pana Roberta Karasia, a to dlatego, że on właśnie zmieniał swoje tłumaczenia, zmieniał swoje wyjaśnienia. Początkowo właśnie niby utrzymywał, że on nie wiedział, co mu się daje, że to ktoś mu to podał bez jego wiedzy i zgody, czyli a tutaj już mógł się w to zaangażować prokurator, czyli to mógłby być już sprawa z tego karna, ale być może ktoś z jego otoczenia właśnie mu tak doradził, żeby powiedział, żeby to jednak wiedział, żeby tego nie rozdmuchiwał, no bo wtedy jeżeli się do tego przyznał i powiedział, że no, to się działo bez jego wiedzy i zgody, to przecież prokuratura miałaby w tym momencie obowiązek wszczęcia śledztwa pod kątem popełnienia przestępstwa z artykułu czterdzieści osiem ustawy o przeciwdziałaniu dopingowi w sporcie. Natomiast no, niezależnie też od tego, byłoby wszczęte pewnie postępowanie dyscyplinarne względem Roberta Karasia, no ale no tutaj by jedynie on mógł się w ten sposób tak wybronić, bo jeżeli faktycznie by tutaj to śledztwo wykazało, że jednak on był ofiarą, był pokrzywdzonym w tym sprawie, że to było bez jego zgody, no to wtedy nie, odpo- nie odpowiadałby dyscyplinarnie. Natomiast no widocznie być może się troszkę szumu przestraszył albo ktoś mu doradził, że ewentualne na przykład składanie takich fałszywych zeznań, czy składanie fałszywego, powiedzmy, takiego oświadczenia, jeżeli byłoby to w postępowaniu karnym, to byłoby być może jeszcze gorzej wizerunkowo, niż gdyby on się przyznał, że sam ten doping stosował. Nie wiem, jak to było, no, mogę powiedzmy jedynie insynuować w oparciu o przepisy, które mamy, że na przykład nie chciał wysyłać fałszywego oskarżenia z artykułu dwieście trzydzieści cztery kodeksu karnego, za co on sam by już mógłby odpowiadać. Więc być może to po prostu było spowodowane tym, że no, sam zmienił te swoje wyjaśnienia, no bo w tym momencie, jeżeli na przykład on opowiada, że on nie wiedział, co się działo i pojawiłby się w tym momencie od razu dodatkowe pytanie, a dlaczego nie zawiadomił o popełnieniu przestępstwa? No bo wtedy, gdyby zawiadomił o popełnieniu przestępstwa, a sam ten doping przyjmował, to by odpowiadał z artykułu dwieście trzydzieści osiem kodeksu karnego, czyli um, fałszywe zawiadomienie o przestępstwie. Kto zawiadamia o przestępstwie lub o przestępstwie skarbowym, organ powołany do ścigania, wiedząc, że przestępstwa nie popełniono, czyli wtedy, gdy, gdy on sam to przyjął, to się działo za jego wiedzą i zgodą, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Więc to się wiązało z tym, że no po prostu być może ktoś mu tak doradził, żeby jednak wziął ten doping na siebie, skoro i tak wyjdzie, że no, mógł doskonale o tym wszystkim wiedzieć, albo po prostu no, już nie chciał to wci-, w to wciągać inne osoby, bo po tych swoich pierwszych wyjaśnieniach, z których wynikało, że ktoś mu podał ten doping, no to się wycofał i powiedział, że jednak ten doping sam przyjmował. No i teraz pytanie, czy on odpowiada karnie? Tak jak powiedziałem, nie, bo w tym wypadku odpowiadałoby jedynie karnie te osoby, które by mu ten doping podały bez jego wiedzy i zgody, bądź zgodnie z artykułem czterdzieści osiem odpowiadają jedynie osoby, które podają taki doping małoletnim. Kolejna osoba pyta się, kto to jest Robert Karaś. Szczerze mówiąc, sam nie wiedziałem do tej, do dnia dzisiejszego za bardzo. Być może mi to nazwisko gdzieś tam myknęło. Natomiast, tak jak powiedziałem, jedynie takiemu sportowcowi, który przyjmuje doping i z pełną świadomością wie, co to jest, no to grozi mu za to jedynie odpowiedzialność dyscyplinarna. A dyscyplinarna odpowiedzialność to mogą być zarówno kary finansowe, wykluczenie zawodów sportowych, czy no po prostu dyskwalifikacja, tak jak to miało miejsce tutaj do tej pory. No i też przede wszystkim no, w tym dopingu, no ja tutaj no, zachęcam do zapoznania się z innymi regulacjami, bo praktycznie Polska, jak i inne kraje mają zbliżone regulacje na, na całym świecie.
Więc jeżeli to było jedynie spowodowane przykładowo kontuzją, tak jak początkowo on chciał tłumaczyć, że po zawodach M M A, to nic nie stało na przeszkodzie, żeby wystąpił do federacji o zgodę na właśnie stosowanie takiego dopingu. Bo jeżeli to było, miałoby uzasadnienie medyczne, na przykład dodatkowa jakaś opinia lekarza sportowego, to on by tą zgodę otrzymałby pewnie. Przypominam, że były te słynne biegaczki norweskie, które na przykład chorowały na choroby układu oddechowego i faktycznie miały takie uzasadnienie medyczne, że no po prostu takie sterydy, takie leki, które zwiększają wydolność płuc, no to musiały przejmować. Co prawda pozostałym im konkurentkom to bardzo nie pasowało. Przypominam, że tutaj pani chyba Kowalczyk bardzo na to psioczyła, że tamte panie są chore i mogą sobie takie leki przyjmować, a ona jest zdrowa i nie może, więc no ale tamto miało uzasadnienie medyczne, że tamte, tamte zawodniczki miały zgodę federacji. No teraz na szczęście, powiedzmy, tak wracając do tej sytuacji z N R D, nie ma aż takich problemów, że trzeba uciekać się do tych środków farmakologicznych, które zmieniają kobiety w mężczyzn albo właśnie nadają im cechy męskie. Żyjemy w takich czasach, gdzie no po prostu zawsze jakiś przeciętny zawodnik, mężczyzna może oświadczyć, że jednak czuje się kobietą i przepisać się do federacji żeńskiej. No i wtedy z przeciętniaka w sporcie męskim to nagle staje się mistrzynią w sporcie kobiecym. Więc tutaj mówię tak oczywiście z przymrużeniem oka, ale tak to wygląda. Wracam do czatu. Czy gdyby to było w żużlu, gdzie wszyscy sportowcy są przedsiębiorcami, można byłoby stosować przepisy o nieuczciwej konkurencji? Mm, nie, uważam, że nie. Przepisy szczególne. Byśmy mogli stosować przepisy o nieuczciwej konkurencji wtedy, gdyby na przykład żużlowcy by rozpowszechniali fałszywe informacje nieprawdziwe na temat swoich konkurentów, że na przykład tamci stosują doping, albo że tamci na przykład biorą takie środki. Wtedy ja bym być może tutaj widział możliwość zastosowania właśnie tych przepisów ustawy o przeciwdziałaniu i zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, więc to byłoby w tym momencie możliwe. Czy będzie transmisja poświęcona pytaniom i odpowiedziom na nie? Tak, będzie taka transmisja, natomiast czekam na dobry moment, szczerze mówiąc.
Kolejne pytanie z czatu. Bracia zielińscy, sztangiści jakiś czas temu także zostali przyłapani na dopingu. No i tak, no i takie rzeczy po prostu no, się dzieją. Z tym, że wracając do pytania, czy doping jest karalny. Doping jest karalny tylko wtedy, gdy dzieje się, jak przestępstwo, wtedy, gdy dzieje się to bez wiedzy i zgody tego sportowca, albo gdy taki doping jest podawany małoletnim. Tutaj przykład tych pływaczek niemieckich z N R D. Więc wtedy to byłoby przestępstwo. W pozostałych przypadkach no, sportowiec odpowiada dyscyplinarnie za to, czyli tutaj mówimy o karach finansowych, wykluczenia zawodów, dyskwalifikacji, no ale bardzo często to jest większa dolegliwość niż odpowiedzialność za przestępstwo tego sportowca, no bo przypominamy, że wtedy sportowcy no, tracą swoich sponsorów, no bo kto by chciał sponsorować sportowca, który wiadomo, że jest nieuczciwy i że po prostu osiąga jakąś przewagę kosztem swoich konkurentów, no to wygląda anty, że tak powiedzmy, reklamowo i no nic dziwnego, że po prostu wtedy sponsorzy się wycofują. Pan Lukas, takie osoby określa się jednym słowem. No cóż, no, różne są słowa, natomiast jak to można określić, to już inna jest kwestia. No dobrze, no to kwestię widzę pytań z czatu sobie już omówiliśmy. No i, to, i tak jak powiedziałem, jeżeli byłyby faktycznie jakieś przesłanki medyczne w celu stosowania innego, powiedzmy, takiego środka farmaceutycznego, bo tak jak powiedziałem na samym początku, dopingiem najczęściej są stosowane legalne leki, legalne środki farmaceutyczne, które po prostu w przypadku większej ilości dawek albo w przypadku ludzi zdrowych faktycznie no, potrafią poprawić ich wydolność płuc, wydolność organizmu. A w sporcie zawodowym czasami te ułamki sekund czy sekundy, no to mogą decydować o tym, czy ktoś zdobędzie medal, czy nie, więc tak to się po prostu również z tym wiąże. Ok, także jeżeli chodzi o kwestię dopingu, również handlowanie takimi środkami dopingującymi. Również to jest przestępstwo, ale w przypadku akurat omawianym dzisiaj, czyli sportowca, który zażywa doping, no to tego nie stosujemy, bo tutaj byśmy mówili najwyżej o odpowiedzialności z artykułu czterdzieści dziewięć ustawy o dopingu, o przeciwdziałaniu dopingu w sporcie, czyli na przykład kto udostępnia osobom trzecim odpłatnie lub nieodpłatnie substancję zabronioną i tam może podlegać właśnie tej karze grzywny, ograniczenia wolności bądź pozbawienia wolności do lat trzech. Także handlowanie taką substancją bez zezwolenia byłoby karalne. Natomiast czy Robert Karaś mógłby odpowiadać karnie? Teoretycznie mógłby. Wtedy, gdyby na przykład on sprowadził więcej takich środków, byłaby teoretycznie możliwość odpowiadania z artykułu czterdzieści dziewięć ustęp trzy ustawy o przeciwdziałaniu dopingu w sporcie, tylko że on by musiał być w tym momencie takim detalistą, czyli sprowadzać hurtowe ilości wręcz takich środków, takimi produktami leczniczymi. Wtedy byłaby możliwość odpowiadania karnie. Natomiast w pozostałych wypadkach, tak jak powiedziałem, sportowiec jedynie odpowiada dyscyplinarnie. Okej, to już temat widzę, że omówiliśmy. Ja Wam dziękuję za tego dzisiejszego live'a i tymczasem pozdrawiam.